Pierwszy dzień tegorocznego festiwalu w Sopocie upływał pod hasłem You Are the Champions. Przed publicznością w Operze Leśnej zaprezentowali się zarówno prominentni artyści polskiej sceny, jak i prowadzący z ramienia T V N. Kto wypadł najlepiej? Festiwal w Sopocie to co roku jedno z największych wydarzeń muzycznych w kraju. W Operze Leśnej prezentują się w tym czasie czołowe nazwiska polskiego przemysłu fonograficznego i nie inaczej było tym razem. Na scenie przed zgromadzoną publicznością zaprezentowali się między innymi Kayah, Lady Pank, Wilki czy Smolasty. Top of the Top Sopot Festival to nie tylko święto dla rodzimych artystów, lecz także dla prominentnych gwiazd T V N, które zaangażowano do prowadzenia wydarzenia. Pierwszego dnia na scenie w tej roli zaprezentowali się Agnieszka Woźniak-Starak, Mateusz Hładki, Oliwier Janiak i Paulina Krupińska. Zobaczcie, jak prezentowali się reprezentanci polskiego show biznesu pierwszego dnia tegorocznego festiwalu w Sopocie.